Cześć Wam! Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić polędwiczkę wieprzową, medaliony z polędwiczki. Pokażę Wam przede wszystkim, jak tego nie zepsuć. Dodatek do tego to będą pappardelle warzywne. Zapraszam. Na sam początek oczyściłem sobie moją polędwiczkę ze zbędnych włókien i potrzebuję jej dosłownie pięć takich medalioników jakiejś półcentymetrowej grubości, centymetrowej. Klepujemy je delikatnie dłonią. Ja sobie ją niedawno wyciągnąłem z lodówki. Pamiętajcie, była temperatura pokojowa, więc uklepujemy i odstawiamy na bok na jakieś pięć do dziesięciu minutek i zajmiemy się teraz naszymi warzywami. Teraz zajmę się robieniem papardeli warzywnych. Potrzebujecie do tego marchew, cukinia oraz suszone pomidorki. Ja mam trzy sztuki. Po prostu wszystko robimy obieraczką do warzyw, takie paseczki. Myślę, że na porcję nam wystarczy i to samo robimy z cukinią. I do tego bierzemy sobie nasze pomidorki, ja je mam trzy i kroimy dosłownie na pół. Teraz zabieramy się za smażenie. Potrzebujemy do tego dwie patelnie, po łyżce masła klarowanego na każdą z nich. Masło już mamy roztopione, tak jak widzicie, nasze polędwiczki kładziemy sobie na masełko. Przyprawiamy delikatnie pieprzem, solą. Po dosłownie minutce z każdej strony. Na kolejną patelnię wrzucamy nasze papardele. Pamiętajcie, one muszą nam tylko zmięknąć, one mogą być chrupiące, ale muszą nam po prostu tylko złapać tutaj bazę tego smaku masła i będzie wszystko ok. Dodajemy sobie do nich troszeczkę soli. Pamiętajcie, że już mamy tutaj pomidorki, więc żeby nie przesalać, troszeczkę pieprzu. Wszystko to sobie mieszamy. Już mi to pachnie cudownie.
Jest to bardzo proste i szybkie danie w wykonaniu. Jeżeli Was znajomi zaskoczą swoją obecnością, możecie to oczywiście im podać. Moje papardele już mi tutaj złapały smak masła i delikatnie zmiękły, więc zasypuję je łyżeczką brązowego cukru. Delikatnie to karmelizujemy. Polędwiczkę już sobie przekładamy. Minęła nam dosłownie minutka. Proszę zobaczyć, wszystko robię na dużym ogniu. Bardzo szybko, bardzo prosto. Wspaniałe danie. Ok, minęło mi już dwie minuty podsmażania moich polędwiczek. Papardele już są mięciutkie i skarmelizowane, więc bierzemy sobie nasz talerzyk. Bardzo proste i świetne danie, mówię Wam. Proszę zobaczyć, dajemy sobie nasze papardele, suszone pomidorki. Papardele posypujemy sobie serem grana padano. Dajemy do dekoracji kawałeczek bazylii. Moi kochani, pokazałem Wam, jak szybciutko i prosto, fajnie można zrobić naprawdę atrakcyjne i pyszne danie. Życzę Wam powodzenia i smacznego. Na razie, hej!
Trzymaj.